Hej ludki, jestem Divea. Niedługo stuknie temu kanałowi 5 latek i niestety nie uda mi się zrobić z tej okazji nic szczególnego. Nie zrobię chyba nawet podsumowania tego tradycyjnego corocznego. Z dwóch powodów. Raz, no trochę mało jest do podsumowywania w tym okresie, bo ostatnie zrobiłam w listopadzie <laughs> przez obsługę i nie zrobiłam aż tyle, co zazwyczaj, więc nie bardzo mam o czym mówić. A poza tym myślę, że pójdę na dłuższą przerwę od YouTube'a, żeby na spokojnie sobie wszystko poukładać. W sensie, z jednej strony chcę coś robić, ale z drugiej, kiedy już zaczynam, dociera do mnie, jak mało na to mam siły. Więc myślę, że przerwa i nabranie dystansu do tego, co robię, będzie jak najbardziej korzystna. Zastanawiałam się przez dłuższy czas, czy w ogóle mówić wam coś w tym stylu, czy za moment mi się nie odwidzi i nie zasypię was filmami, bo ja potrafię być taka impulsywna, sami dobrze wiecie. Ale jeśli faktycznie zniknę na jakiś czas, to stwierdziłam, że no lepiej jednak, żebyście się nie martwili, że spokojnie nikt mi konta nie ukradł ani nic z tych rzeczy. Po prostu no, zmęczenie materiału, trzeba się zregenerować, tak wiecie, tak kompletnie. Bo ja często chodziłam sobie na takie pół odpoczynki, że wiecie, nie wrzucałam filmów, mówiłam sobie, że idę odpocząć, a tak naprawdę cały czas myślałam o tym, chwila, no może jednak coś zrobisz, może coś tutaj wrzucisz, a co jeśli byś zaczęła taką serię, może to by ci jakoś poprawiło nastrój, coś w tym stylu, nie? I teraz odczuwam na sobie negatywne skutki takiego podejścia. Więc czuję, że muszę to zrobić tak raz a dobrze. A wam się należy ta informacja, bo no ja nie byłam szczęśliwa, kiedy jeden z moich ulubionych twórców poszedł sobie na wolne tak kilka miesięcy i ja nic o tym nie wiedziałam. No oczywiście nikt nie ma obowiązku mówić o takich postanowieniach, ale uważam, że tak jest bardziej okej odnośnie oglądających. Nie ukrywam, że całe to moje zmęczenie tematem dotarło do mnie, kiedy zepsuło mi się Pyre. <laughs> Myślę, mogę to tak spokojnie nazwać. Znaczy, zepsuło mi się nagranie po prostu. Oczywiście, że ze wszystkich możliwych nagrań, które mogłam zrobić, OBS stwierdził, że zepsuje mi dźwięk akurat przy tej grze, gdzie jest autozapis co 2 minuty.
<laughs> I wiecie, dotarło do mnie, jak bardzo nie chce mi się przechodzić tej gry od nowa, nie? Tylko po to, żeby ją nagrać właśnie. Tylko po to, żeby ją nagrać. Ten zwrot, tak słowo tylko nigdy nie powinno się pojawić w tej myśli. Dobra, nie będę zbytnio przedłużać. Powiem wam tylko jeszcze na odchodne, że są rzeczy, których mogliście nie widzieć, które mogliście łatwo przegapić. Mianowicie ja od jakiegoś czasu jestem też troszkę aktywna na kanale Vox Records, link będziecie mieć w opisie. Zaśpiewałam tam parę rzeczy i widziałam przynajmniej jedną, chyba dwie propozycje, żebym nagrała Doki Doki. Odniosę się do tej propozycji teraz, dlatego że Doki Doki jest na Voxie. <laughs> To był live zrobiony z pełną obsadą ludzi. Co zabawne. Oj dobra, zobaczycie zresztą sami. Dla Voxu też kilka razy zaśpiewałam. Właśnie w kwestii Doki Doki wyszło Your Reality, ponieważ dochrapałam się roli Moniki. Nie ma słów, by wyrazić, co czuję, więc milknę i całe serce wkładam w śmiech. Świat od szczęścia mnie odciąć próbuje, czy walka z nim to poważny będzie grzech? W ogóle na tych live'ach były jaja jak berety, polecam, naprawdę, idźcie to oglądać. I moje absolutne oczko w głowie, czyli KDA, w którym dostąpiłam zaszczytu i zaśpiewałam jako Ari. <laughs> Jestem mega podekscytowana tą grubówką. Mua! Taka wyszła.
Zmierzyć się, kochanie, jesteś już nasz, więc czy na pewno sobie radę dasz? Mamy to coś, damy ci w kość, obudź sobie bestie. Nie pokona nikt to nas, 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 nas. Niech próbują, lecz zmarnują tylko czas. Powtórzymy jeszcze raz.
Moja pierwsza, debiutancka, dziewicza. Kocham ją. No i na tej pozytywnej nocie ja się z wami na jakiś czas żegnam. Jeszcze się zgadamy. Papa. Trzymajcie się cieplutko. Albo chłodniutko, bo jest lato. Never mind.